Dzisiaj kolejny odcinek, ale nie z poradników, tylko z Adventure. Mapka Adventure. <coughs> Dobra. <coughs> Sorry. <coughs> Dobra. Tutaj mamy zasady. Aha, czyli że witają na mapce Love Me, do you love me? Aha, czyli takie jakby rules, zasady, czy coś w tym stylu. Grać na peaceful, don't break blocks. Aha, czyli nie niszczyć bloków. Aha, nie niszczyć bloków. Jakby też nie stawiać bloków, chociaż to, to jakby to samo. Nie wiem. Aha, czyli nie mamy grać na żadnym modzie, na modach żadnych. Aha, czyli na normalnym texture packu, czyli takim jak mamy. Coś tam, prawda? Hej, fun. Aha, dobrze, mamy się bawić. Estimate playing time, trzydzieści minut, time. Aha, to jakby godzina czy coś w tym stylu. Dobra, nie ogarnę. Secret storage. Aha, o! O Boże, dali, da, dali mi ubranie jak w Rolnik szuka żony. Dobra. To jest w tym sekrecie. Check, a, checkpoint door. Dobra. <coughs> Spoko, spoko. E, wiecie co? Nie wiem, po co nam jabłka, jak jest peaceful, ale... Dobra, nieważne. Wezmę sobie jeszcze po miksturce leczenia. Gra, e, chyba ten na trzy, dobra. Let's get started. Love me, you don't processing. Aha, czyli mamy jakby startować, dobra. Spoko. Co tutaj chodzi? Good luck, powodzenia. If you love me, don't bring me end of this maze. Aha, dobra. Nie wiem, pójdę najpierw tutaj. O, skrzynek. Aha, spoko. No, chyba trzy perły znalazłem, dobrze pamiętam z tego. Uuu, autor mapki się nie postarał. Krótki ten labirynt. O, no bo ja się tutaj pogubiłem. Aha, tu. Czekajcie, pójdę w lewo. Aha, dobra. Nie chce mi się tłumaczyć, czy tam ten... Widzowie mogą sobie przeczytać też. Ym, czyli... Dobra. Bo, No, czy... Aha, dobra, czekaj. Musimy wyjść, czy coś w tym... Dobra. Aha, czy moment, czy ja byłem? Tak, byłem. Co to jest grane? Muzyka jak z Kozak System. Aha, właśnie, jeszcze tego nie wczytałem. Coin, coin and they close. Four points also you can to chip. Czekajcie. Ja coś chcę sprawdzić. Aha, dobra. Spox, spox. Aha, właśnie, jeszcze rzecz. <coughs> Checkpointik. I teraz właśnie jeszcze no i checkpoint door. Co tam może być? Ja jestem ciekawy. A, właśnie, ej, moment, moment, moment. Chyba już wiem, co tu się ogarnia, ale nie, no nie jestem pewien. Niestety, ale coś chcę sprawdzić. O co z tym chodzi? Nie no, dobra, dobra. Ja. Ale wzięli. E, dobra. Nie wiem, co tu jest grane, dlatego wejdę tutaj, bo to jest naprawdę coś nie tak. Coś tu dalej musi być, tylko ja tego nie ogarniam, dlatego wezmę sobie na tym. Tutaj wejdę. Aha. Dajcie mi chwilę. <clears throat> Aha, dobra. Mam pomysł. Albo nie, płytki sobie dwie wezmę. <clears throat> Chcę sprawdzić tylko, o co tutaj chodzi, ale trochę tego nie ogarniam.
Eee, nie, dobra, nieważne. U. Nie wiem, o co tam chodziło. Aha, czyli po prostu autor mapy nie pomyślał i tyle. Aha. O! Perełka. Aha. E, czyli ja mam się chyba tam dostać, tak? Ło! Dobra, pięć pereł. Spoko, spoko. Już rozumiem. Czyli dobra. No nie robiłem więc escape'ów. Pięć pereł sobie wezmę. Tylko tego zbrojaka jeszcze wezmę. Gdzie jest zbrojak? No szkoda, że niestety, ale to są te takie te. Że niestety, ale to są portki z Rolnik Szuka Żony. U. Na X-rayu właśnie tak się niebieski koniec mapy jest. U. Ła! No nie, znowu. Ach, mam stresa trochę na YouTube. Ja po prostu chcę, żeby się nie męczyć. To ja wezmę tutaj, zrobię checkpointa. Czy co? No sorry, że tak trochę ten, ale wcale nie widzicie żadnych cheatów tutaj. <clears throat> Aha. Co? Nie rozumiem tego. Skrzynki fajnie wyglądają. O! Teraz będzie można. <laughs> Ła! Czy ten zaskoczyć? A no. A no, da się. Ej, właśnie! Perły. <coughs> Dobrze. Ach, nie wiem, czy ty. A, różowy checkpoint. Um, czyli fajnie. Bardzo miły checkpoint. Nie wiem, co ten autor mapy miał z tymi drzwiami. I nie wiem, po co on dał tutaj te te spawnery, chyba że żeby przestraszył, nie po co. E, jak i tak kazał grać na spokojowym. Mm, fajnie, fajnie, to, to. Aha, teraz yy, każe grać na Difficult Easy, dobra. A, super. Zachciało się grać mu. Dobra, nie chce mi się trochę. Eee, co tu się stało? Dobra. Nie, no nie mam pojęcia. Checkpoint yy, ten, fioletowy. Co tam się stało z tą mapą? Myślałem, że to niebieski. Tu purplowy. Eee, dobrze. State of easy. Aha, czyli mamy teraz grać na easy. Aha, no tak. To mogłem wcześniej dać, dobra. Cia, cia. No. Aha, wiem. Ło! Ale że on mnie nastraszył. No tak, super. Boże, mam tego dość.
Mam was dosyć. Yy, aha, dobra, fajnie. No właśnie, jedzonka i tak nie mam. Jedzonka sobie muszę dodać. Mm, jakie by to dodać? Może, może. dziesięć, dobra, piętnaście chlebków. Set back to peace. Aha, czyli teraz już peaceful. No super. Zachciało im się grać. A tutaj co? Look a secret. O, secret. Dobra, można zaryzykować. A! Ta, ale z secretem zrobili. Aj, pięknie. No tak, jasne. Dobra, teraz już wiem, że muszę checkpointy robić. Ale czekaj, ale stamtąd przysz... Tak? Nie! <clears throat> To ja... <clears throat> Nie no, jedno najłatwiejsze ta mapka, szczerze powiem, nie jest, ale dobra, spoko. A, to jest to... Dobra. Pa, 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 pa. Tak, tak. A, nie trafili. Aha, czyli dobra, to mięsko, aha, te perełki. Mm, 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 mm. Pięć perełek. Aha, miałem <clears throat> te potionki leczące jeszcze. Aha, właśnie, łóżka, kasy, dom. Y, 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 y. No, o jest. Te trzy potionki, <clears throat> które miałem gdzie tu? Która siły. Aha, leczenie. Jest to leczenie ile? To dobra. Aha. Dobra. Y aha, na początku były jabłka. Właśnie. Dziesięć. Tak.
No! Nie wierzę po prostu, no nie wierzę. Nie, no nie wierzę. Najłatwiejszy ten escape nie jest. <clears throat> Tak. Yy, no więc nawet, no więc jak się ogląda, powiem wam, escape'y się wydają łatwe, ale tak naprawdę nie jest, że są aż tak łatwe. Co zrobię? Checkpointa. Aha, na wszelki wypadek jeszcze miecza. Yy, a, i perełek pięć. Aha, i te łóżka. Właśnie, ciekawy jestem, czy się okazuje, że w checkpointach nic nie będzie, potem się okaże, że jednak coś było i wiadomo. A ty już w nocy. Teraz będzie dobrze. P, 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 p. No, nie! To jest niemożliwe. Nie, nie, nie. Dobra. Pięć perełek. Zapamiętam se. W tą stronę iść, chyba bym tą bardziej poszedł. E, wydaje mi się, że te tabliczki chyba tylko dla ozdoby, ale dobra. A właśnie, sprawdzę tą komendę. Hmm. Ach. Nie działa mi ta komenda. Jak na złość. <clears throat> Nie, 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 nie. No nie zgadzam po prostu. Chyba takie coś, jak ktoś nie umie przeskoczyć trzech bloczków. Ty, no nie, to jest niemożliwe. Po prostu niemożliwe, ja się na to nie zgadzam. Albo klacek. Że zbyt nerwowy jestem. A jasne. Nerwowość.
A, spokojnie, spokojnie. No, przyznam się, że nie jestem najlepszy w escape'ach. Się dało. Skoczy. U. Taki troll tu jest mały. <clears throat> dwadzieścia, dwadzieścia pięć godzin na dobę, a dobra, mam dwadzieścia cztery, będę robił tego escape'a. Dobrze, że przynajmniej bez rolniczych portek. Rolnik szuka żony. Tak. Psz. O. Załamanie nerwowe. To jest. Checkpoint yellow. Nie no, jak mi powiedziesz, powiecie, że to jest koniec. Nie, no błagam. Nie może być koniec. Tu, tu, tu. Original puzzles. Aha, oryginalne puzzle. To no nie gadajcie tylko. To ma być koniec mapy. Eee, no nie, no nie. Ale tradycyjnie trzeba wysadzić ma mapę. Czy, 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 czy. Y, czyli może y, zrobimy tak, że może ja bym tutaj y, bym wstrzymał nagrywanie, bym potem puścił y, ten. Y, dalej jakbym to skończył. Dobra. <coughs> Jestem. Jestem już. I zrobimy. No, czy to będzie? Ej.
Łapsik. <clears throat> Ojej, jak mi przykro. A, serwer wywali zaraz. Ja żyję. Tak. Komputer mi tego nie wytrzyma. O, ten. Wyszliśmy. Jesteśmy. Aha. Mm. Przez to wszystko komputer mi się trochę zladł. <clears throat> Także można powiedzieć, że to był ceglany escape. A tak więc... Ee, co? To był obsydian jakiś. To było... Eee. Nie, to nie koniec, powiem wam. Czy tu coś było? Tak. Widzicie? Było. Jeszcze nie koniec mapy był. O, tu jest koniec. Tam, tam, tam. Win, thanks for playing. Dziękuję, dziękuję za grę. Aha, czyli to było w walentynki wypuszczone. Czyli, że szczęśliwe walentyny. Aha, jakiś rozdział, czy tam lekcja, nie wiem. Aha. How never go on blue death. How many hundred and you think? Post post the on the on the to A, mieliśmy tylko pięć. Aha, właśnie. You wonder that this is in the shape of. Aha, dobra, nieważne. Momencik. Tu, aha, mechanizm tu jakiś był. Pewnie trzeba było tą białą wełnę tam rozwalić, znając życie, ale... Już dobra. Gdyby się dało game moda włączyć, to by już w ogóle żadnego bloku cegieł nie zostało. Ale się... Nie, sora, niestety nie da, no więc, no więc, no więc, no więc niestety tak musi to być i tyle. O, żółta wełna. Mm. Y, tak, więc ja się z wami żegnam. No i na razie, no i cześć.